Es la hora en punto de la cita, capitán.
Wybiła godzina spotkania.
Si no aparece nadie, se van a ir.
Jeśli nikt się nie zjawi, oni odjadą.
No dan la droga, no podemos
Bez narkotyków nie możemy ich aresztować.
Vamos, el cuarto está debe tener la droga.
Pewnie ma je ten w samochodzie. Pośpieszcie się.
Vamos, vamos, quiero un positivo, vamos.
Muszę to wiedzieć.
Ana,
Ana?
¿estás bien?
Dobrze się czujesz?
Sí, sí.
Tak. Nie wiem, co się stało.
No sé qué pasa. Ay, Adrianita, disculpa que te asusté, ¿sí?
Wybacz, nie chciałam cię przestraszyć.
¿Pero estás bien? Sí, mi amor.
Wszystko dobrze? Tak.
¿Segura?
Na pewno?
Sí, sí, sí.
¿Qué te pasó?
Co się stało?
No sé, en realidad, no sé.
Nie mam pojęcia, pewnie dlatego, że kiepsko spałam.
Tal vez es porque no he dormido bien, eso es. Creo que es hora de irme.
Lepiej wrócę do domu.
Mañana estaré aquí temprano.
Przyjdę rano, jeśli ci odpowiada.
Digo, si está bien con usted.
Sí, claro.
Oczywiście.
Vamos, si quieres te llevo a tu casa.
Chętnie odwiozę cię do domu.
Va.
Chodźmy.
Roberto, ¿estás solo en la casa?
Roberto, jesteś sam?
¿Ana llegó?
No, doctor, no ha llegado.
Ana wróciła? Jeszcze nie.
Y hay algo que tengo que contarle.
Muszę panu koniecznie coś powiedzieć.
Necesito que prepares cuanto antes, de inmediato, la sala de cirugía.
Przygotuj jak najszybciej salę do operacji.
Sí, doctor, ¿qué ocurre?
Co się stało?
Ahora no puedo explicarte.
Później ci wyjaśnię.
Llevo a una persona herida y ha perdido mucha sangre.
Wiozę rannego. Stracił mnóstwo krwi.
También necesito sangre tipo universal para una transfusión.
Konieczna będzie transfuzja. Wejdę garażem.
Y voy a entrar por el sótano.
¿Quién es el paciente?
Kim jest pacjent?
Ahora no te puedo explicar, Roberto.
Nie teraz, Roberto.
Haz lo que te digo y apúrate.
Rób co mówię i pośpiesz się.
Sí, doctor, lo tendré todo listo.
Wszystko będzie gotowe.
Ok.
Vaya manera de encontrar.
Nie tak wyobrażałem sobie nasze spotkanie.
Vaya manera.
No podía decir que no.
Nie mogłam odmówić.
Ya me habían asignado el trabajo a mí, así que me tocó quedarme de una vez.
Pracuję od niedawna. Dziś wypadał mój dyżur, musiałam zostać.
Pues a mí sigue sin gustarme eso de que tengas que trabajar de noche.
Nie podoba mi się, że pracujesz wieczorami.
Pero, Camila, ¿no había otro turno?
Nie było innej zmiany?
No, mamá, ese es el único turno que puedo hacer.
Tylko ta.
Además, a estas alturas del semestre no puedo ponerme a cambiar mis clases.
Poza tym jest połowa semestru, a ja mam zajęcia w dzień.
Mamita, no te preocupes por mí.
Nie martw się, mamo, nic mi nie będzie.
Yo voy a estar bien.
Ay, Dios.
Oby.
Bueno, está bien. No voy a pasarme la noche pegada a un santo.
Nie mam ochoty spędzać nocy na modlitwach.
Está bien. Si eso es lo que quieres.
Skoro tak ma być, uczcijmy to.
Vamos a brindar por ti y por tu trabajo.
Wypijmy za twoją pracę.
Me parece mentira, mi verte ya aquí tan grande, ya toda una mujer trabajando.
Nie mogę się nadziwić, że już jesteś dorosłą kobietą i pracujesz.
Sí, mamá. Y ahora sí te voy a poder comprar una lavadora.
Teraz będę mogła ci kupić porządną pralkę.
A ver si por fin dejas de pelear con ese pedazo de lata que no sirve para nada.
Przestaniesz się męczyć z tą kupą złomu, którą mamy.
Pero ¿cómo? Si apenas vas a empezar a trabajar, tienes que ahorrar tu dinero.
Dopiero zaczęłaś pracować, musisz oszczędzać.
No, señora.
Nic z tego, kupię ci pralkę.
A usted le voy a comprar su lavadora nueva y no se diga más.
Pero, mi amor, no te has ganado ni un dólar.
Jeszcze nic nie zarobiłaś, a już chcesz wydawać.
Ya piensas gastarlo. Ay, mi muchachita, muchachota.
Kochanie, obejmij mnie.
Ah.
Gracias por venir a cenar a nuestra casa.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Yo sé que no es fácil entrar en un mundo desconocido, pero me di cuenta que lo sabes manejar muy bien.
Wiem, że to dla ciebie inny świat, ale widzę, że świetnie sobie radzisz.
Don Ernesto, yo no quise darle...
Don Ernesto, ja nie chciałam...
No, no, no tienes por qué disculparte, al contrario.
Nie przepraszaj.
Ver cómo nieta, ese carácter con esa fuerza, fue lo que terminó de conquistar.
Podobało mi się, jak broniłaś moją wnuczkę. Twój charakter, wewnętrzna siła podbiły moje serce. Od dziś jestem twoim wielbicielem.
Sumamente lista de admiradores, David.
Ya, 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 dijo, por favor.
Pozwól jej wreszcie iść.
Ana está cansada y mañana tiene que venir a trabajar temprano.
Ana jest zmęczona, jutro musi wcześnie przyjść do pracy.
Ana, ¿me acompañarás mañana?
Pójdziesz jutro ze mną na flamenco?
Mis compañeras quieren conocerte.
Moje przyjaciółki chcą cię poznać.
Por supuesto.
Oczywiście.
Mañana iremos a donde tú.
Pójdziemy, dokąd zechcesz.
Quiero ir con ustedes, papi.
Chcę iść z wami, tato.
No, mi amorcito, es muy tarde para ti.
Nie, kochanie, już późno.
Yo creo que ambos tienen que ver, Daniel.
Myślę, że ty też powinieneś zostać, Danielu.
Pero yo fui a buscarte.
Ja cię przywiozłem, więc...
No importa.
To nie ma znaczenia.
No se moleste.
Zresztą jestem zmęczona.
Además, estoy muy agotada y no me quiero quedar dormida en el auto y dejarlo hablando solo.
Nie chciałabym zasnąć i pozwolić, żebyś mówił do siebie.
Ok, le diré a Nieves que te lleve entonces.
W takim razie poproszę, by Nieves cię odwiózł.
Te hablo durante el viaje, ¿te parece?
Powiem mu, żeby nie zabawiał cię rozmową w drodze powrotnej.
Vamos, te acompañamos al auto por lo menos.
Zgoda? Pozwól przynajmniej, że cię odprowadzimy do samochodu. Zaraz wrócę, dziadku.
Ya bajó el cuarto. Es el mayor de los Murillo.
Wysiadł, to najstarszy z braci.
Es una entrega grande, capitán.
To musi być duża dostawa.
Martín Murillo cuando es algo gordo.
Martin Murillo jest obecny tylko przy olbrzymich transakcjach.
Revisa el interior ahora que va. La droga debe estar ahí rápido, Sesmán.
Sprawdźcie wnętrze samochodu. Narkotyki powinny tam być. Pośpieszcie się.
Positivo, capitán.
Kapitanie, jest towar.
Viene adentro. Bien, vamos sobre ello.
Bierzemy ich.
No se mueva nadie.
Nie ruszać się, tu policja.
Y pongan las manos donde podamos verlas.
Ręce do góry.
Oye, ¿y tu amiguito Cristóbal?
Co u Cristobala?
¿Qué pasa con él?
A co z nim?
Eso te
Ty mi powiedz.
¿Qué pasa con él?
Co u niego?
Mira nomás cómo se pone cuando te lo menciono.
Wystarczy o nim wspomnieć, a już się czerwienisz.
Ay, mamá, por favor, no empieces.
Przestań, mamo.
Cristóbal y yo
Cristobal i ja tylko się przyjaźnimy.
Ah, sí. Al menos cuéntame dónde vive.
Powiedz przynajmniej, gdzie mieszka, co studiuje.
estudia. Ya te dije que somos compañeros de la universidad.
Już ci mówiłam, że znamy się z uniwersytetu.
Él estudia medicina como yo y ese día me acompañó hasta acá.
Studiuje medycynę tak jak ja.
Nada.
Tamtego dnia odprowadził mnie, to wszystko. Jasne.
Claro, y él muy caballeroso, te trajo hasta aquí y después se echó toda la culpa al solito.
A ponieważ jest dobrze wychowany, przywiózł cię do domu i wziął całą winę na siebie.
¿Mm? Mira, ¿tú crees que tu mamá es tonta?
Myślisz, że jestem głupia?
¿Mm? Yo vi cómo te miraba.
Widziałam, jak na ciebie patrzył.
¿Ah, sí?
Tak?
¿Cómo que viste cómo me
Sí.
Niby jak?
miraba? Luego no estabas llorando como una Magdalena.
Przecież płakałaś jak bóbr.
No te metas conmigo, no te burles, que bien desesperada estaba por ti.
Nie kpij ze mnie. Wiesz, że martwiłam się o ciebie.
Mamá, de verdad.
Powtarzam, mamo, Cristobal i ja przyjaźnimy się, to
Yo solo somos amigos.
¿Sí?
wszystko.
Muerde aquí.
No to ugryź.
¡Ah!
Już dobrze. Wierzę ci.
Te creo, mija, te creo. Pero entonces dime, ¿por qué los ojos?
Tylko skąd u ciebie ten błysk w oczach?
¡Ay, mamá!
Stać! Rzuć broń.
Nieves, aprende el camino a la casa de Ana.
Nieves, zapamiętaj drogę do domu Any,
Así
No se preocupe, señor Montiel.
będziesz tam często jeździł. Proszę się nie martwić, ze mną będzie bezpieczna.
Sabe que conmigo está todo bajo control. Mucho gusto, señorita Ana.
Miło mi panią poznać.
Me presento formalmente, yo soy Nieves.
Jestem Nieves.
El gusto es todo mío, Nieves.
Witaj, Nieves.
¿Segura que estás bien?
Czujesz się lepiej?
Sí, sí, muchas gracias.
Tak, dziękuję.
Nos vemos mañana.
Zobaczymy się jutro? Oczywiście.
Con permiso.
Przepraszam.
Ay, llegó.
Wróciła.
Necesito un trago ahora mismo.
Muszę się czegoś napić, René.
La mujer esa, la niña, haciendo desastres.
Opiekunka rozrabia.
¿Qué habrá pasado ahora?
Ciekawe, co zrobiła.
Yo llevo casi 15 años trabajando para ellos.
15 lat u nich pracuję, a wciąż wydaje mi się, że to było wczoraj.
Todavía me parece que ayer. Son mi única familia.
Są moją jedyną rodziną.
Imagínese cómo será la señora Yoya, que lleva toda la...
A co dopiero Joja, pracuje całe życie u nich.
Es ella, la misma del sueño, la esposa de Daniel.
To kobieta ze snu. Żona Daniela.
Voy a matarte, mami. Yo quiero ser tu.
¿Regresó Ana?
Ana wróciła?